Czy wiesz, że przez wieki ludzkość była prowadzona przez tajemnicze postacie, które przyjmowały ludzkie ciała, by pomóc nam w rozwoju? Jednym z takich nauczycieli był Melchizedek, postać, która pojawia się w religijnych tekstach, a w księdze Urantii opisana jest jako istota duchowa, która przyjęła ludzką formę, aby przekazać nam nauki o sprawiedliwości, rolnictwie, piśmie i organizowaniu społeczeństw. Zastanawiałeś się kiedyś, kto tak naprawdę wysłał Melchizedeka, by nauczał ludzi? A co, jeśli byli to mieszkańcy wyższej cywilizacji, jak ci z planety Tjehooba, którzy od dawna obserwują nasz rozwój? Tjehooba, planeta z wyższym wymiarem 9D, stała się symbolem zaawansowanej cywilizacji, która posłała na Ziemię nauczycieli, abyśmy mogli przejść z pierwotnego życia myśliwego do bardziej zaawansowanej cywilizacji opartej na sprawiedliwości i harmonii. Czy to nie fascynujące, jak w wielu religiach i tradycjach te istoty z wyższych wymiarów pełniły rolę nauczycieli, którzy kierowali nas ku lepszemu? Zastanawiałeś się, dlaczego nazwa Tjehooba brzmi tak podobnie do Jehowa? To nie przypadek. W rzeczywistości, w wielu tradycjach duchowych wymawianie imienia Boga w odpowiedni sposób ma potężne znaczenie. Co ciekawe, w judaizmie istnieje tradycja specjalnego wymawiania imienia Jehowa, które może być fonetycznie zbliżone do Tjehubi. To nie tylko przypadkowe zbieżności. Te nazwy mogą mieć głębsze duchowe znaczenie. Co, jeśli to właśnie oni, ci z Tjehubi, wysłali takich nauczycieli jak Melchizedek, Jezus czy inni wielcy przewodnicy? Jeśli weźmiemy pod uwagę sposób, w jaki modlitwy są wykonywane w wielu religiach, zauważymy coś niezwykłego. W islamie, kiedy przewodnik recytuje Koran, jego głos płynie melodyjnie, niczym śpiew. Czy to przypadek? Czy możliwe, że ta melodyjność ma na celu stworzenie głębokiego połączenia z wyższym wymiarem? Jezus nauczył swoich apostołów modlić się w sposób, który wykraczał poza zwykłe słowa. Zastanawiałeś się kiedyś, dlaczego modlitwa ma swój rytm, ton i melodyjność? Czyż nie jest to sposób na dotarcie do wyższych wymiarów, do boskości? Co, jeśli Melchizedek i inni nauczyciele byli w ten sposób połączeni z wyższymi cywilizacjami i przychodzili na ziemię, by wprowadzać nas w ten głębszy sposób komunikacji? Ale, czy wiesz, że na twojej duchowej drodze mogą ci pomóc także zwierzęta? Weźmy dla przykładu kotka. Zastanów się, jak bardzo może zmienić się twoje życie, odkąd stanie się częścią twojego codziennego rytmu. Koty mają niezwykłą zdolność wyczuwania nastrojów. Czy wiesz, że koty potrafią wyczuwać twój stres, gdy wracasz do domu po trudnym dniu? Koty są mistrzami w byciu obecnym tu i teraz, a ich naturalna niezależność i równocześnie przywiązanie do swojego opiekuna to cechy, które mogą nauczyć nas cierpliwości, spokoju i miłości. Zastanów się, jakie lekcje może dać ci ten mały nauczyciel? Czy wiesz, że dzięki jego obecności zaczniesz patrzeć na życie z większym spokojem, a twoje reakcje na codzienne stresy staną się mniej impulsywne?
Jego spokojne mruczenie i uważne spojrzenie to przypomnienie, by zatrzymać się na chwilę, odetchnąć i znaleźć równowagę. Zwierzęta, jak koty, mają niezwykłą moc pomagania nam w duchowym rozwoju. Zastanów się, jak te codzienne chwile z kotkiem mogą stać się częścią Twojej drogi do wyższych wymiarów. Może to właśnie te małe momenty, które poświęcasz kotu, są częścią przygotowania do wejścia w 5D. Czy ty także czujesz, że czas na Ziemi jest dla nas wyzwaniem? Czy wiesz, że aby przejść do 5D, musimy zacząć żyć z większą świadomością, w której nie ma miejsca na ego, strach czy materializm? Wiele osób jeszcze tkwi w 3D, pełnych obaw i ograniczeń, ale są także tacy, którzy już żyją na granicy 5D, mając wgląd w wyższe wymiary i połączenie z innymi cywilizacjami. Tak jak w filmie Men in Black, gdzie opisano ludzi jako stado przestraszonych zwierząt, tak wielu z nas wciąż boi się zmiany. Ale co, jeśli to właśnie ty jesteś jednym z tych, którzy pragną przekroczyć próg do wyższego wymiaru? Twoja droga do 5D może rozpocząć się od małych kroków, od nauki o sobie, o równowadze, o miłości i harmonii. Od zwrócenia uwagi na to, jak żyjesz, z kim się otaczasz i jakie wartości kierują twoim życiem. Może to właśnie twoje codzienne doświadczenia, podobne do tych z kotkiem, są częścią drogi, która prowadzi do wyższych wymiarów istnienia. Zastanów się, czy te myśli rezonują z tobą. Czy czujesz, że to, co przeczytałeś, może być częścią twojej drogi do wyższych wymiarów istnienia? Czy masz w sobie gotowość na otwarcie się na nowe perspektywy, które mogą zmienić twoje życie na lepsze? Dziękuję, że poświęciłeś czas na obejrzenie tego materiału. Mam nadzieję, że zainspirował cię do refleksji nad swoją duchową ścieżką i wprowadził cię w nowe, ciekawsze obszary. Pamiętaj, że każdy dzień to okazja, by uczynić kolejny krok w kierunku wyższej świadomości.